Środa, godzina 21 będzie dla każdego fana piłki nożnej ważnym dniem, ponieważ Roma zagra z Sevillą o zwycięstwo w tegorocznym finale Ligi Europy. I powiem szczerze, ja jako sympatyk AS Romy, może nie tyle, że obawiam się o to spotkanie, co jestem bardzo ciekaw, która seria zostanie przerwana, ponieważ Sevilla jest jedynym zespołem, który siedmiokrotnie razem z tegorocznym finałem awansował do finałów europejskich rozgrywek i sześciokrotnie, siedmiokrotnie zobaczymy, wygrywał te rozgrywki. Ale z drugiej strony mamy Jose Mourinho, który we wszystkich finałach, w których brał udział, również triumfował. Jose Mourinho, który prowadzi AS Romę przez troszeczkę łatwiejszą drabinkę do finału, ale daje radę i wprowadza rzymski zespół do drugiego finału z rzędu, ponieważ rok temu Roma zwyciężyła w Lidze Konferencji, pokonując w finale Feyenoord. Feyenoord, który na tej samej drodze do finału Ligi Europy stanął Romie i Roma go pokonała, zwyciężyła i awansowała. W poprzedniej rundzie Rzymianie grali z Bayerem Leverkusen i przebrnęli, to chyba odpowiednie słowo, ponieważ z jednej strony była bardzo mocna defensywa, natomiast w pierwszym spotkaniu bazowanie na kontratakach i akcjach między innymi młodego Bove, który był strzelcem bramki. Jednakże wspominałem o tamtym meczu w poprzednich filmach, duża nieskuteczność, średnia rola napastników w rzymskim zespole i to wszystko powoduje, że pod znakiem zapytania wygląda ten finał dla Rzymian, ale z drugiej, jeszcze innej strony, jakby to wziąć, AS Roma ma 90 minut, żeby zapewnić sobie Ligę Mistrzów w kolejnym sezonie i stworzyć być może taką piękną historię pucharu po pucharze, bo jeżeli awansują do Ligi Mistrzów, to niesamowitą historią byłoby to, jakby zagrali w finale Ligi Mistrzów i zwyciężyli, ale tu chyba na razie za bardzo pochłaniają mnie marzenia i przejdę do lekkiej analizy tego spotkania. Sevilla miała na pewno dużo, dużo trudniejszą drogę do tego finału. Dlaczego? Grali z Juventusem, grali z Manchesterem United. To zespoły, które jakby są klasę wyżej niż Feyenoord, Bayer Leverkusen, więc ta droga Sevilli była dużo trudniejsza. Natomiast, żeby nie powiedzieć, że przeciwnicy im pomagali, bo nie ma co ukrywać, Manchester United sam strzelił sobie bramki, które bardzo mocno pomogły hiszpańskiemu zespołowi. Hiszpański zespół tak naprawdę 2 miesiące temu bił się jeszcze o utrzymanie i tylko wejście Mendilibara w miejsce poprzedniego trenera sprawiło, że zespół z Hiszpanii, zespół z Sewilli w tym momencie jest gdzie jest i ten sezon może dla nich nie być w 100% stracony.
Dlaczego? Dlatego, że mogą wygrać swoje ulubione trofeum. Trofeum, które zagwarantuje im to, że będą bodajże szóstą drużyną w rankingu, jeżeli chodzi o zdobycze na europejskich boiskach, bo jedynie, jeżeli dobrze kojarzę, Bayern, Liverpool, AC Milan, Real Madryt to są zespoły, które wyprzedzają w tym momencie Sevillę. Spoglądam na statystyki, które przygotowałem, spoglądam na składy, które za chwilę zobaczycie na ekranie i zacznę od statystyk. Niewątpliwie Roma ma więcej spotkań. Dlaczego? Dlatego, że Sevilla grała w Lidze Mistrzów. Te 6 spotkań, które dzielą te dwa zespoły, to jest te 6 spotkań rozegranych przez Sevillę czy Sevillę w Lidze Mistrzów. W Lidze Mistrzów, w której zajęli trzecie miejsce w grupie, jeżeli się nie mylę, za Manchesterem City i za Borussią Dortmund, nie awansując dalej. Roma grała od początku w Lidze Europy i w tej Lidze Europy poradziła sobie nie najgorzej. Mówimy tu o grupie. Zajęła drugie miejsce za inną drużyną z Sewilli, za Betisem, ale przedzierali się krok po kroku, stopień po stopniu i trafili do tego finału. Finału, który odbędzie się w Węgrzech, na Puskás Arenie. Jeżeli chodzi o bramki, dużo mniejszy nie jest wcale dorobek Sewilli, bo mają 13 goli w stosunku do 20. I te statystyki są gdzieś po stronie Romy, natomiast wynika to raczej z tego, że Roma grała na przestrzeni turnieju po prostu więcej spotkań. Zobaczmy, więcej podań skutecznych, poziom pasów, jeżeli chodzi o procentowość, na podobnym poziomie. Sukcesy w dośrodkowaniach, celność podań i tak dalej. To wszystko gdzieś na lekkim poziomie, troszeczkę po stronie Romy, ale tak jak mówię, ilość spotkań decyduje tutaj. Jeżeli chodzi o kartki, nie wiem, czy Acuña nie wystąpi, bo tak jak dostał kartkę w meczu z Realem Madryt, to wydaje mi się, że z Juventusem w półfinale również otrzymał kartonik czerwony i on w tym meczu nie zagrał, bo tam było zamieszanie w końcówce, afera, która spowodowała, że Argentyńczyk być może w finale nie zagra. Więc tak to gdzieś wygląda pod względem statystyk. Też możecie sobie odwinąć, przeczytać. Jedyne spotkanie, które miało jakby znaczenie tutaj pomiędzy oboma zespołami, miało miejsce w 2020 roku. Sevilla wygrała 2-0 z Romą i awansowała dalej. To była, jeżeli się nie mylę, kampania 19-20 w starciu Sevilla-Roma. I w tej kampanii w Lidze Europy Sevilla wygrała Ligę Europy i Roma pożegnała się wówczas z turniejem. Jeżeli chodzi o aktualną formę, ja bym się nie sugerował ostatnimi spotkaniami. Tak jak Real Madryt, Rodrygo w zasadzie, bo Real Madryt to duże słowo, duży zespół, a tak naprawdę Duży krok w stosunku do tego zwycięstwa poczynił sam Rodrygo, Brazylijczyk wygrał przeciwko Sevilli, zdobywając dwie bramki, wygrywając 2-1. Pozostałe mecze myślę, że można jednak tutaj potraktować z przymrużeniem oka. Nie wiem, czy skład, jakim wyjdą, będzie podobny do tego z Juventusem, natomiast mają jakość w tym zespole i nie sugerowałbym się tymi wynikami, ale jedna rzecz, która może być tu warta zaznaczenia. Sevilla rozegrała 21, 24 i 27 maja trzy spotkania, 18 również, jeżeli spojrzymy na daty. Dlaczego o tym wspominam, dlaczego sam spoglądam na ściągę? Dlatego, że Roma w tym samym okresie rozegrała dwa spotkania. Jakby od 18 licząc ostatniego meczu rozegrała dwa mecze przeciwko Salernitanie, a także przeciwko Fiorentinie. I tutaj też nie sugerowałbym się wynikami. Jose Mourinho po prostu oszczędza swoich zawodników. W meczu z Fiorentiną wystąpiło dużo młodych zawodników. To wcale nie usprawiedliwia naszych, przynajmniej moich ulubionych zawodników z Rzymu, z porażki, bo tak naprawdę przegrali mecz na własne życzenie, tracąc gole w 90. minucie po głupich błędach, po braku odpowiedzialności obrońców. I dlatego też ja na przykład bardzo byłem niezadowolony z tego wyniku, bo pomimo wygranej AC Milan wczoraj, to jeszcze ta nadzieja na końcówkę sezonu była mocna, ale z drugiej strony od początku było wiadomo, od początku, od dwóch, trzech tygodni, w których tu rozstrzygnął, od 2 tygodni, od których rozstrzygnął się mecz Leverkusen-Roma, było wiadomo, że Jose Mourinho rzuca wszystko na mecz w środę o 21 na Puskas Arenie. Więc tak to wygląda pod kątem statystycznym. Leciutki pik na składy. AS Roma, bardzo mocna obrona Częstochowy przeciwko Leverkusen w drugim meczu. Jeżeli się nie mylę, expected goals dawało Leverkusen przynajmniej jedną bramkę, która zapewniłaby dogrywkę. Jednak nieskuteczność, a także fenomenalna forma Patricio zapewniła Romie awans do tego finału i Patricio myślę, że na pewno wystąpi w tym finale. Myślę, że Smalling również będzie zdrowy na ten mecz. Myślę, że wyjdzie Mancini i wyjdzie Ibanez. To będzie trójka obrońców, która wystąpi w Romie. Nie wiem, jak będzie ze środkiem pomocy. Myślę, że możemy spodziewać się Pellegriniego na pewno. Myślę, że Matic może zagrać. Nie wiem, co z Bowe, zobaczymy. Wijnaldum też występował, więc być może Holender w składzie. Boki to jest zagadka, bo trochę rotuje składem, ale myślę, że może wyjść Zalewski i Spinazzola w tym spotkaniu. No i tutaj przód. Nie wiem, czy będzie to 3-5-2 klasyczne, czy 3-4-3, którym lubił grać Mourinho.
Bo nie wiadomo i zagadką jest tak naprawdę dyspozycja Dybali. Zagadką jest dyspozycja Dybali i to, jaki schemat, jaki system zastosuje Jose Mourinho, w jaki sposób będzie chciał wyjść na to spotkanie. Na pewno nie wyjdzie tylko i wyłącznie defensywnie, bo to by była obelga w stronę Portugalczyka, bo jest to naprawdę wybitny trener, który też potrafi prowadzić zespoły, które zdobywają mnóstwo goli. Sam bronił się tym argumentem, że jego Real Madryt zdobył ponad 100 bramek w lidze, zapewniając sobie mistrzostwo, gdzie był sam jakby oskarżany o to, że prowadzi zespół bardzo defensywnie. Więc myślę, że wystąpi Abraham. Co do jeszcze jednego zawodnika w składzie mogę mieć wątpliwości. Być może Cristante, który tutaj jest zaprezentowany w linii obrony, wystąpi w linii pomocy, a z przodu zagra Pellegrini właśnie z Wijnaldumem, a w środku zagra Matic z Cristante. Zobaczymy, ten skład jest zagadką i jeżeli chodzi o skład Sevilli, to myślę, że tutaj na pewno wystąpi Bono w bramce. Tutaj właśnie znak zapytania odnośnie Acuni. Myślę, że najstarszy zawodnik na boisku, Navas, również pojawi się na boisku. Fernando, Rakitic to są zawodnicy, którzy zagrają, myślę. Nie wiem jak z Bryanem Gilem, on mi bardzo podobał się dwa sezony temu. Jeżeli się nie mylę, to było jeszcze na hiszpańskich boiskach. On na chwilę trafił do Tottenhamu, ale tam nie zrobił kariery. I tutaj Bryan Gil może wystąpić w tym spotkaniu i to jest groźna broń trenera Mendilibara. No i En-Nesyri. En-Nesyri, któremu taktyka hiszpańskiego szkoleniowca naprawdę bardzo mocno pasuje. Dlaczego pasuje? Dlatego, że En-Nesyri jest wysokim zawodnikiem, zawodnikiem, który potrafi grać głową, potrafi wykorzystywać dośrodkowania, znajduje się w polu karnym, zaprezentował to również w spotkaniach Ligi Europy, zaprezentował to w spotkaniach, wiadomo, Ligi Hiszpańskiej, ale chciałem powiedzieć o Mistrzostwach Świata, bo na Mistrzostwach Świata też był podporą swojej reprezentacji i też nieprzypadkowo Maroko awansowało tak daleko, bo miało w swoich szeregach takiego zawodnika jak En-Nesyri. Więc ten skład na pewno będzie ciekawy, będzie mocny i ten mecz będzie interesujący. Wydaje mi się, że poruszyłem wszystkie, że tak powiem, możliwe tutaj aspekty tego spotkania. Dogłębnie opisałem historyczne zaszłości. Jeżeli chodzi o taktyczne podejście, ciężko tu przewidywać. Sevilla gra fajną piłkę, ale prostą piłkę. Piłkę polegającą na dośrodkowaniach, piłkę polegającą na strzałach, na szybkim przenoszeniu gry do przodu, piłkę, która może się podobać i piłkę, która jest skuteczna. Za Sevillą stoi historia, natomiast Roma odpowiada fenomenalnym szkoleniowcem, głodem zwycięstwa, potrzebą zwycięstwa, bo Rzymianie muszą wygrać, żeby uratować swój sezon. I Rzymianie Dają na szali taki jeden argument w postaci nieprawdopodobnej obrony. Jeżeli Sevilla nie sforsuje tej obrony szybko, to im dalej w las, tym naprawdę ja mam taką przynajmniej nadzieję, że ta gra będzie się otwierać i Roma będzie w stanie kontratakować i tworzyć swoje sytuacje i zdobędzie bramkę. I tak jak wielokrotnie powtarzam, typ życzeniowy, natomiast myślę, że bardzo możliwy do zrealizowania zwycięstwo skromne AS Romy 1-0 bądź 2-1. Stawiałbym na 2-1. Roma wygrywa Ligę Europy i przełamuje passę Sewilli. Tak bym chciał, żeby było. Będę bardzo mocno kibicował AS Romie i w zasadzie powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć odnośnie tego spotkania. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zostawcie łapeczkę w górę. Trener Beniamin, kłaniam się, hej.